Siemanko, witajcie w Jumping Pets Simulator. Dzisiaj chciałbym rozdać troszeczkę petów dla widza, dla osób z czatu. Nie wiem, będziemy losowo trady wysyłać, może jakieś gemy też rozdamy. Czekajcie, ile mam tu tego? O, 33 spiny. Dobra, może zrobimy sobie ze dwa od razu, tak na wejściu. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Tak, naprawdę niedużo brakuje nam do 1K subów, więc zostawcie tą subskrypcję tam na dole, kliknijcie ten czerwony przycisk. Więc jest super. Czekajcie, jeszcze ja mam na VIPku przecież ten skrzyneczkę do odbioru. Dobra, ale jak już idziemy na VIPka, to możemy sobie jeszcze tym kołem pokręcić, bo mam tego trochę do odbioru. Co mamy? Dobra, jeden T, spoko, fajnie. Już mnie te coiny tutaj nie cieszą, bo już kosmos, no nie? O, są jacyś znajomi, dołączają. Aj, coś mi tutaj tak pobolewa szyja. Dobra, to co? Rozdamy komuś peta. Kto chce ten? 0, 0, 0. Kto to był 0? Co to jest? Co ty chcesz zrobić? Czy on mi chce dać te pety? Nie. Zażartował sobie z nas. <laughs> A ja mam te. Ja mam te pety. Jeszcze mam... Aha, mam na sobie te sekrety z ostatniej wyspy na kosmosie. Dajmy ready. Ciekawe, że nas tu konia robi? Czy faktycznie? Bananek! Bananek nam dał pety. Co jest? Co jest, mordo? Za co on nam dał pety? Mhm. Tak po prostu. Nawet tego sekreta. O! Tego sekreta rozdam komuś. Dziękuję. <laughs> Ale trafił w nagranie. <laughs> Trafił w nagranie idealnie. Dobra, czekajcie, czy nam jakieś zostały? Tak, te też możemy teraz rozdać ludziom, dobra. To wejdźmy sobie w trade'a. A dajmy tutaj, kolega ma 7. poziom. Ciekawe, czy zaakceptuje, czy nie. No. Ej, nie zaakceptował. To jest ten sam. 19, 9. No raczej chcę takich. No co jest? No co kaman. Dobra, bo tutaj mi nikt ten trade'a nie akceptuje. Chyba musimy iść na inny ten. Chyba że on z 24. No nie wiem, coś tu się... Dobra. Gdzie jesteś? Spawn. No na samym dole, na spawnie. Kurczę. Czemu nikt nie chce peta?
O, jest tutaj ziomek, bananek. Nikt nie chce trade'a zaakceptować. Co się z wami dzieje, widzowie, ludzie? Jak ktoś wam daje trade'a, to trzeba akceptować. Dobra, ja muszę zmienić ten serwer. Bananek, siemanko. O, coś pisał, o nie. Dobra, to dołączy do nas najwyżej. Zobaczysz na odcinku, ja muszę zmienić tę sesję. Bananek, Ishi, aj, to jest to samo. To jest ten sam serwer, a to niedobrze. To jest bardzo niedobrze, bo nikt tutaj trade'a nie chce. Co tam? Co to jest? Masz peta. Trzymaj peta. A to pomidor. A to znajomy. Dobra. Ishi, on nam bardzo dużo petów dał. Do rozdania dla widza. No i tu już nikt nie ma. Jeszcze on jest, ale on nie chce trade'a. Nie akceptuje. Co tam? O, siema. Kurczę, bo mi tu odcinek słaby wychodzi. Tu w ogóle nie ma rozdawania. A co mamy tu w ogóle? Zobaczmy sobie tutaj, czy mam pozbierane wszystkie te pety. Tutaj jest... Aha, tu mi złotej kapibary brakuje. Tu mi w ogóle... O, nawet te mam. Secreta miałem Silvera, okej. Oj, tutaj mega słabiutko. Chociaż legendarki miałem Silvera i złotego. Okej. Tu Silver złoty był. Słabiutko. No tak, bo ja później zacząłem kupować tylko silvery. Tutaj prawie w ogóle nie kupowałem. Ty, ja mam dużo do zrobienia w tej grze jeszcze. W ogóle nie mam tego indeksu wypełnionego. Dobra, będziemy expić. Tyle kaski, że sobie mogę expić tutaj. <laughs> Heniksa złotego nie zrobiłem? Nieźle. A tu chyba żadnego nie kupiłem peta. No nie, coś tam kupiłem, ale... <laughs> A tutaj? Tu chyba wszystkie, nie? No. Prawie. Tego jeszcze nie mam złotego. No tam to się zrobi. Secreta nie trafiłem. Pandora nie kupiłem ani jednego jajka.
I tutaj. O, tego mam, tego mam. No i Secreta też mam. Nie no, to mam trochę do zrobienia. Mam jeszcze troszkę do zrobienia w tej gierce. Dobra, ale chciałem porozdawać sporo petów, a mi tu nikt nie chce trade'a. Co jest z wami? Jeszcze nie mogę zmienić serwera, bo mnie cały czas klika na ten. No i patrz, i znowu ten sam serwer. Ja nie mogę. Co to się dzieje? Wyjdź. Kurczę, jak tutaj dołączyć po prostu tak o. Tu. No to może prywatny serwer, to ja nie chcę. No dobra, nie dawaj, że mnie do znajomych. Ja bym chciał pety porozdawać. No super. Chyba będę musiał znajomych powywalać na takie odcinki. Tylko jak ja ich później dodam z powrotem. <clears throat> No to jest bez sensu. Nie mogę nic rozdać. Strasznie słaby odcinek. Czemu wy nie chcecie petów, jak wam ktoś daje coś za darmo? Przecież żyjemy w Polsce. Myślałem, że Polacy kochają darmowe rzeczy, a tu się okazuje, że jednak nie. Jak to jest? Co ja tu skrzynki nie odebrałem? Odebrałem przecież. Co to ma być, co? Jak to tak? Powiedzcie mi tu. Jak to tak jest, że wy nie chcecie darmowych petów? Kurczę. A tak poza odcinkiem to ja mam sporo na czacie. No i nie no, daje mnie do tych. Do tych samych, to nie ma sensu to w ogóle. Będzie mnie cały czas waliło do znajomych, mimo tego, że ja nie chcę do znajomych dołączać w tej chwili. Czy ktoś jeszcze inny gra w jumpinga? Jakiś Jakub? To Jakub jest. Dobra, mamy inny serwer. Ja nie mogę. Może tutaj ktoś zgarnie darmowego peta. Chociaż mam tu najsilniejszy level, no to może ktoś napisze dodaj peta. Albo chociaż zaakceptuje trade. Dobra, zobaczmy. Ty masz 15. Chcesz peta? Nie chcę. Ty chcesz peta? No i więcej to już nie będę dawać, bo duże poziomy. Nie chcą petów. Chyba kończymy serię z darmowymi petami. Nie będziemy już petów rozdawać, bo to nie ma sensu, nikt tych petów nie chce. Dobra. Żyjemy, widać, w bogatej Polsce, gdzie nikt nie chce peta za darmo. Siemanko, zostawcie subika i łapkę w górkę. Cześć!